A takie mocarniaki możesz zgarnąć na moim Discordzie, także wbijaj, ziomeczku, link masz w opisie. Siemanko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie z tej strony Suchy i witam was na moim głównym kanale po krótkiej przerwie. No i słuchajcie, tak się poskładało, że na tym kanale pozostają tutaj openingi, no mam nadzieję, słuchajcie, że pozostaną takie tradycyjne openingi w CS-ku, pozostaną jakieś odcinki o tematyce troszeczkę inwestycyjnej, no zobaczymy. Ogólnie na pewno spodziewajcie się, że coś tutaj będzie od czasu do czasu wlatywało, ale jeśli byście chcieli sobie inny kontencik u mnie oglądać, taki do jakiego was przyzwyczaiłem w ostatnim czasie, no to tutaj sobie musicie nowy kanał, słuchajcie, odnaleźć, a w szczegóły wszystko macie na Discordzie, więc zapraszam was na Discorda, bo tam też przypominam, z okazji premiery każdego odcinka mam coś zawsze dla was i z okazji premiery tego odcinka również coś dla was mam. No i jak już pewnie widzieliście na początku tego filmu, konkretne też rzeczy są do zgarnięcia na moim Discordzie, więc warto, warto wbić, link macie w opisie. Dobra, moi drodzy, a co dzisiaj? Dzisiaj, jak widzicie, no opening podobny do tego, który był tutaj niedawno wrzucany na kanał, czyli mamy kilkanaście różnych skrzynek i będziemy je testować. Dzisiaj trochę więcej, bo dzisiaj mamy 16 skrzynek, począwszy od, a nawet 17, bo od Genezy najtańszej i skrzyni kilowata, po tutaj nawet skrzynię rewolweru, tak? Rewolweru, która jest chyba po około 14 ziko, więc coraz mocniejsze rzeczy. Jak tutaj, słuchajcie, zostawicie dużo łapek w górę i się wam to będzie podobało i zostawicie fajne komentarze, to spróbujemy zrobić taki odcineczek na kolejne skrzynki, czyli już z tej wyższej półki cenowej, no ale dzisiaj na razie spróbujemy szczęścia tutaj. No to co, lecimy, moi drodzy. SkinsMonkey.com to strona do wymiany skinów, na której, ziomeczku, możesz trafić przepiękne crafty. Po prostu wyszukujesz skina, który cię interesuje i, ziomeczku, patrzysz na najlepsze crafty, najlepsze floaty, bo to masz na tej stronie za darmo. A jeśli będziesz miał dużo szczęścia, może trafisz takie coś jak Suchy, a mianowicie Snax Gold z Krakowa 2017, mój drogi przyjacielu. Na Steamie ta naklejka kosztuje kilka tysięcy złotych, a ja znalazłem ją na SkinsMonkey zupełnie za darmo. Wymieniaj swoimi skinami lub doładuj konto z bonusem do 35%. Wpisujesz sobie kod SUCHY, klikasz użyj i już masz 35% bonusu do doładowania. Dodatkowo z kodem SUCHY zgarnij sobie bonus do $5 przy pierwszej wymianie. Szukajcie mega craftów i mega okazji, bo na SkinsMonkey ich nie brakuje. Oczywiście z kodem SUCHY, link macie w opisie. No to zacznijmy, słuchajcie, od tych skrzynek Genezy. Otworzymy sobie je tak po prostu dla zasady, żeby Żeby nie było, że pominęliśmy tego dziada. Chociaż ktoś tam ostatnio wrzucił, że nawet komuś udało się coś zrobić z profitem. Dobra, słuchajcie, z rozpędu <laughs> odebrałem tego skina, który wyskoczył zamiast go odrzucić, więc ponawiamy, powtarzamy i robimy tą drugą genezę. No już tak dawno tego nie otwierałem tutaj, że no miałem sobie prawo, że tak powiem, zapomnieć. No i zobaczymy, co tutaj poleci. No tu jest dziadostwo 0,9. Aha, i muszę tu dać, dobra. Bo się rozpędziłem, słuchajcie, za bardzo. Dziadostwo 0,89, ok. No to daj, słuchaj, no daj już coś lepszego, proszę. Lekkie zużycie, nowa wzrok. No wspaniały strzał, ale podziękujemy. Proszę bardzo, AWP dostajemy. AWP po ciężkich walkach 0,81. I powiem wam, dobra, dla zasady, słuchajcie, szybciutko sprawdzę. No i słuchajcie, stał się cud, stał się prawdziwy cud. Jakbym sobie to sprzedał, no to 36 ziko są zlecenia, czyli po tam opłatach steamowych 30 mniej więcej 1, więc 3 ziko na plusie. Słuchajcie, no niesamowita historia, ale podziękujemy. No i dostajemy po testach bojowych nowa. Aha, i to już jest ostatnia oferta. Dobra, no to to zaakceptuję, moi drodzy, i lecimy z normalnymi skrzyneczkami, a to dziadostwo zostawiamy. No i dobra, kolekcja Genezy za nami. No i co, staramy się od tych najtańszych, czyli najtańsza to była kilowata, jeśli się nie mylę. Więc lecimy, słuchajcie, po kolei. No i niech się dzieje magia, niech się dzieje magia dzisiaj. No kurde, fajnie by było, żeby coś w końcu z takiego tradycyjnego openingu też poleciało. Lekkie zużycie, dobra, nie najgorzej. Dobra, i teraz mamy po kolei odrzutu, jeśli się nie mylę. Tu nam mamy dwie, a weźmiemy tą nową. Wam ta poprzednia mi chyba z jakiegoś meczu wypadła. Czy nie z jakiegoś meczu, czyli tylko z tych weekendowych. Oj, proszę, witam serdecznie. Witam serdecznie. No myślę, że to jest po testach, może nawet mocne zużycie, ale bardzo fajny, słuchajcie, strzał. No i bardzo ładnie. Po testach 0,26. No i sympatycznie, sympatycznie, nawet sobie szybciutko sprawdzę, ile to teraz stoi. No i słuchajcie, 25 ziko, więc całkiem, całkiem sympatyczny strzał, bardzo fajnie. Pewnie ten skinek poleci do Was przy okazji jakiegoś kolejnego odcineczka, <laughs> więc spodziewajcie się, bo takie rzeczy u Suchego z okazji premiery każdego odcinka wlatują, przypominam, więc warto to sprawdzać i być na Discordzie, bo to wszystko odbywa się, przypominam, na Discordzie. Na Discordzie. Dobra, lecimy dalej. Bardzo fajny strzał, mamy pierwszego różowego. Co teraz, co teraz? Dobra, już mówię. Dobra, no niech to będzie ukąszenia węża.
Chyba nie, ale już trudno. Będę tutaj szukał. No i proszę, jakie różowe tam poprzelatywały na początku, a my dostajemy dziada marynowanego. Dziada marynowanego, mocne zużycie. Dobrze. No to jak była galerii chyba, nie galerii później będzie. Znów rewolucji chyba, tak? Rewolucji. I tu są rękawice. I tu są rękawice. No i nie pogardziłbym, jakby mi chciało jakieś rękawiczki sypnąć. No ale niestety, no ale niestety. Obawiam się, że ten AK, słuchajcie, ale prosto z fabryki, że ten AK zimny gradient to będzie chyba szczyt dzisiejszych możliwości. Dobra, no to weźmy skrzynię gorączki teraz. No i tutaj nigdy mi się nie udało stąd dropnąć kosy, więc może teraz. A i digielek, no chociaż ten digielek jakby wjechał, to już by coś było lepszego. No ale trudno się mówi. Dobra, co my tu dalej mamy? Galeria. Chyba skrzynię galerii, tak. A nie, no załamania przegapiliśmy, przepraszam bardzo, przepraszam Państwa bardzo. Skrzynię załamania przegapiliśmy. A więc może tutaj chyba digielek Printstream jest, więc dlaczegoż by nie, ale niestety nie. Po ciężkich walkach. No dobra, no to teraz już lecimy sobie ze skrzynią galerii. No tutaj fajnie niektóre tutaj te rzeczy stoją. Więc bym się nie obraził na jakiegoś czerwoniaka, ale niestety, niestety nie dzisiaj. Po testach bojowych. No i już wchodzimy w ten przedział nieco wyższy. I chyba tutaj po kolei będzie CS20, jeśli się nie mylę. No i z tej skrzynki dropnąłem i chyba to była moja pierwsza kosa, już to opowiem, że opowiadałem to milion razy, ale jeszcze raz wam opowiem. Z tej skrzynki dropnąłem kiedyś Fade'a, Classic Knife, Factory New i jeszcze nie wiedziałem wtedy, że coś istnieje takiego jak floaty i nie sprawdziłem floatu jaki jest. I po prostu to selnąłem, nie? Od razu na rynku po cenie zlecenia jakie było. I do dzisiaj się zastanawiam, jaki tam był float, nie? <laughs> Także tak to wygląda. Dobra, i myślę, że teraz chyba w miarę... Aha, no to dobra, to Snów i Koszmarów jeszcze wiemy, że teraz trochę spadło z ceny. Trochę szkoda, bo nie ukrywam, że mam tej skrzynki dosyć sporo w magazynie. Ale niestety nie dostajemy kompletnie nic. No z tej akurat skrzynki dropnąłem, słuchajcie, kiedyś Butterfly'a Field Tested, ale nie pamiętam już nazwy, ale kostkę dropnąłem fajną. I teraz co? Teraz będzie, no niech będzie cienia. No tutaj fajne są rzeczy. Tu już to jest taka skrzyneczka naprawdę sympatyczna, więc bym się nie obraził, jakby coś chciało dać.
Ale niestety dostajemy Famasa po testach bojowych. No tak jak wam mówiłem na początku, no chyba ten AK-47 zimny gradient to chyba full co mogło dać. No i jakby nie patrzeć, AWP zimny gradient też była dzisiaj. No to tak to było. Dobra, weźmy Falcjonu. Tutaj też są fajne, sympatyczne rzeczy. No i co my tutaj dostaniemy? No mamy fioletowego. No, mamy fioletowego. Lekkie zużycie? Po testach. No jednak po testach, ale fajny, całkiem sympatyczny strzał. No to dobrze, poprosimy horyzontu. No i tutaj jakby digielek wjechał albo kałaszek, to bym się naprawdę nie obraził. Naprawdę bym się nie obraził. No i emeczka ładna przeleciała i proszę, tutaj też fajne rzeczy przeleciały. I słuchajcie, nie dostaliśmy dzisiaj ani jednego skina w StatTraku, to jest też ciekawe. Dobra, weźmy sobie skrzynię strefy zagrożenia teraz. I stąd już, no pierwszy mój, to ja wiem, że to zawsze powtarzam, ale pierwszy mój czerwony skin to był z tej skrzynki Kałach. A potem dropnąłem chyba z sztylet tygrysi kieł, tak mi się wydaje. O, proszę, powiedziałem, że nie ma StatTraka i mamy StatTraka chyba Factory New, a jednak lekkie zużycie. Okej, no ale dobra, nie najgorzej, nie najgorzej. Trzy skrzynki do końca, słuchajcie, no szkoda, że to tak wygląda, ale no może z rewolweru poleci, słuchajcie, ze skrzyni rewolweru, przypominam, jest karambicik. Jest karambicik sympatyczny, Case Hardened, który może być wart nawet parę baniek, nie? No to sympatycznie. No to pryzmatu, pryzmatu i tu już lecą naprawdę fajne rzeczy. Takiego 5-7 mam do kontraktu już przygotowanego, więc spodziewajcie się w najbliższych dniach kontraktu na kosę. I to sympatyczną, mam nadzieję, kosę. Lecimy. Ale jakby chciało dać kosę tak po prostu, to bym się też nie obraził. No niestety, nawet tyle nie dało, przeleciało po testach bojowych. Przedostatnia skrzynka Pryzmatu 2. No i tutaj też, no czerwony skin jakby wjechał, no chociaż jakby nawet różowy już wjechał, to już bym nic naprawdę nie mówił, bo mamy jednego różowego tylko. Ale nie, mamy jednego różowego i chyba jednego fioletowego i reszta to są same skiny niebieskie, niestety. No i moi drodzy, ostatnia szansa, ostatnia skrzyneczka wjeżdża. No i poprosimy, jakby był AK, to bym się nie obraził, jak będą M4, rewolwer będzie przepięknie, jak będzie oczywiście rzadki przedmiot specjalny, a najlepiej niech to będzie karambit Case Hardened, to już w ogóle się nie obrażę. Ale ja wam za dzisiaj już serdecznie dziękuję powolutku i wbijajcie, pamiętajcie, na Discorda z okazji premiery każdego odcinka coś dla was Suchy ma. Przypominam, że jest odpalony nowy kanał, na którym Codziennie są odcineczki z tego, co lubicie też najbardziej, więc jeśli Was to interesuje, co do tej pory robiłem, to koniecznie wbijajcie na Discorda i zobaczcie sobie nowy kanał. A za dzisiaj już Wam serdecznie dziękuję. Lecimy. Ostatnia skrzyneczka dnia dzisiejszego daje nam... No niestety. Trzymajcie się, cześć.